Siema. No i jestem przy wykopie na tą wiatę. Pozawalało się to tutaj wszystko. Tak mam w planie dzisiaj zrobić powymierzać to wszystko. Jakby miało być, gdzie miały być te stopy zalewane. Nie wiem, poodrzucam to najwyżej, jak później już będę wiedział, gdzie co ma być. Dobra, biorę się za wyznaczanie, za mierzenie, za wyznaczanie poziomów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha, najazdówkę bym wziął. Te paliczki takie do powbijania. I muszę porobić tych wziąć zaostrzyć się tutaj trochę. Znalazłem trochę materiału. To będą jako łaty drutowe. Nie, wydaje mi się, że chyba 30 na 30 taka stopa wystarczy, co? Czy szerszą, czy 40 na 40. Ile to by było? Słupki mają 4,20. To taka stopa, nie wiem, wystarczyłaby, mi się wydaje. Tak. Będzie ich 10. Powinno wystarczyć. Dobra. Bierę się za ostrzenie. A teraz zaczynamy walkę z wytyczaniem wiatki. 1,5 metra. Bierzemy od strony budynku, to gdzieś będzie tutaj. Dobra, tu jest 1,5 metra. Teraz damy sobie 3,5, bo to tak pi razy drzwi gdzieś wyjdzie. Chodzi o to, żebym wiedział, gdzie sobie nabić te łaty drutowe. I tu 3,5 plus minus. Dobra. Tutaj tak na oko wyznaczę w linii, powiedzmy, jak idzie ta ściana mojego od garażu. Więc to będzie gdzieś tu. Tak. Aha, tu już jest błąd, bo tu nie miało być 3,5, tu miało być 2. Około 2 metrów. No właśnie. Około 2 metrów. Czyli tu. To nie. Około 2 metrów tutaj. Tak. A tu miało być 3,5.
3,5. Tak, jeszcze raz 3,5 zrobimy. No, to gdzieś tak było. Okej. No i teraz dziś 2. Tu. Tutaj będzie 3. Gdzieś tu. No i tu powinno być gdzieś 2. O. No tu będzie wtedy 3,5. Środek. Gdzieś będzie tutaj. Dobra. Młotek w dłoń. Jedziemy. Tylko bym sobie wziął jakoś tak w linii. Próbował to ustawić. Gdzieś około metra dalej. I tu też damy metr. Czekajcie, tu jest metr. Odtąd tu i tu. Dobra. Gdzieś tutaj styk strzelimy. We wszystkich narożnikach chyba pojadę. Od razu chyba zaznaczę sobie tu poziomy, to będę wiedział, co my tu w ogóle, jak to będzie patrzeć. I będę wiedział od razu, jak wysoko te słupki bić. Raz przyjmijmy, że mamy tu, gdzieś tu mamy metr. Tak. I tutaj. Poszło. Aha, a tu? A tu gdzieś tu. I teraz tak, na czterech słupkach taki sam jak mamy poziom posadzki w garażu, nie? Mamy ustawione. Miarka. Z powrotem. Za nic. Dobra, mamy tutaj. Cyk. Zaznaczamy. Idziemy dalej.
Czyli co, teraz wyznaczamy wysokość stopy. Wysokość wysokość stopy. No, ogólnie poziom tej wiatki. Ale się udało trafić. Tu będzie aż tyle wystawać. No i tak może być. Dobra. Mamy tu. Jest. Ok. Mi to na razie wystarczy. Rozciągnę sobie sznurek i będę wiedział, na jakiej wysokości sobie bić strzały. Strzała mora. Jest. Jest. Dobra. Rozciągamy sznurka. Trzeba teraz przenieść tą cały plan z makiety na plan rzeczywisty. Dobra, ponabijałem. Teraz sobie wezmę jeszcze raz laser i poodznaczam tutaj na każdym słupku kreskę. Wtedy poprzekręcam sobie te deski. Jak poprzekręcam sobie wszystkie te deski, to będę wyznaczał wtedy punkty osie wiaty. Osie wiaty albo punkty zewnętrzne. Zobaczę jeszcze. Punkty zewnętrzne byłyby pewniej. Tak chyba zrobię. Także biorę się.
No dobra, porozmierzam sobie teraz. Najpierw zlicuję sobie tą ścianę z garażem, żeby to miało sens. I weźmiemy sobie, zahaczymy tu o murek. Próbujemy wyznaczyć sobie zewnętrzne wymiary tej wiaty. Do tego mi był potrzebny chyba nożyk. Kurde, napadało śniegu. Także powyznaczam sobie tylko to i będę chyba te słupy przygotowywał albo szalunki już. Także zobaczymy. Dobra, wezmę to całe. Siubi dubi dubi. Tu już miałem to wcześniej zrobione. O, dobra. Czyli jedna płaszczyzna będzie. Okej, sprawdzę jeszcze tylko tak dla pewności, czy tam będzie te 4 metry od płotu. 4 metry mamy tu, a tu sprawdzę na końcu. To będzie to samo. Czyli teraz od tej linii musiałbym pojechać 7 metrów. Tu zaraz zaznaczę od razu 3,5, czyli środek. I tutaj 7 metrów. No tak by się zgadzało. Na końcu dam też wkręcika. Dobra. Szpajksa. Dobra, jedziemy na tamtą stronę. Obcinamy.
O. Mamy drugą. 7 metrów. I teraz bym musiał idealnie najpierw od budynku się odsunąć 1,5 metra. A dopiero wtedy zajmę się tymi środkowymi. Hops, hops i hops. A żeby się odsunąć idealnie 1,5 metra od budynku, to muszę przedłużyć sobie murek 1,5 metra. Tutaj jest. O. Teraz drugą stronę jeszcze damy. Dobra, i teraz tu 1,5 metra na tą ławę. Nie naprężamy. Mamy to. Teraz 7 metrów tam, 7 metrów tam. Chociaż tu już mogę sobie to przeciąć, tak? O. Tak jest. Odcinamy. O. No wychodzi, że będzie bardzo blisko prawdy. Teraz jedziemy 7 metrów tam, 7 metrów tu. Chociaż tu bym mógł już sobie od razu odznaczyć 2 metry. I od razu wtedy 5 metrów. I od razu wtedy 7. Jest. O. Tu damy środek 3,5. To jest środek. Tam mamy 7. Tu dajemy 2. To nie jest środek. Tu dajemy 5. I tutaj dajemy 7. O tak. Dobra, daję teraz sobie wkręty. Jest. Jest. O. Dobra, porozciągam sobie sznurki. Cyk. Okej.
O. Teraz jeszcze tutaj przez środek przeciągnąć, żebym tylko wiedział, gdzie będzie trzeba podkopywać. To mi na razie wystarczy, jakie wysokie szalunki tu zrobić. Czyli tak, tu jest zewnętrzne, tu jest zewnętrzne, tu jest zewnętrzne, tu jest zewnętrzne, wszędzie dookoła, tylko tutaj są puszczone środek wiaty. Po zewnętrznych wiem teraz, gdzie muszę tu podkopywać, bo jest krzywo wykopaną koparką i teraz albo to ręcznie wykopać, albo to wynająć sobie małą, będę musiał małą kopareczkę i podkopiemy to, bo to jest glina i będzie ciężko. I wtedy podkopalibyśmy to sprzętem. No sprawdzę, zobaczę, jak to pójdzie w ogóle. Może i by poszło. No i tu wejdzie szalunek. Tu by wlazł. Tutaj trochę tłucznia i żółtego piachu na podrównanie, by zrobił jakiegoś tam chudziaczka. Ile by tu było? 100 centymetrów. Jak przyjdzie ziemia, to będzie 90, by było na dole. No to jeszcze może by zdychę jeszcze by wybrał. Dla pewności. I może by się obyło bez tej koparki. To jest twardo, co? Skała. No dobra, ale jak odpuści, to chyba to pójdzie sobie ładnie tu kopać. Na razie się nie będę z tym grzebał, po prostu zrobię sobie teraz szalunki. Dychę podkopał jeszcze. Tam bym wybrał troszeczkę jeszcze też. To byłoby 100. 10 wtedy na wyrównanie jakiegoś chudziaka by wlał, zazbrojonego. Albo tylko tym kamieniem zagęścił. Na 90 szaluneczki. Szkoda, że nie mogę sobie teraz przekątnych sprawdzić. To co? Będziemy się widzieć prawdopodobnie na robieniu szalunków w domu i jak pogoda będzie taka dalej jak będzie, no to zaczynam przygotowywać sobie słupy. Dzięki, na razie, hej.